Świeże wiadomości, jak ciepłe bułeczki. Niestety nieciekawe do końca. Nie, chciałabym powiedzieć, że ten film miał nie być w ogóle nagrywany, w ogóle by mi do głowy nie przyszło, żeby coś nagrywać, ale zachowanie tutaj w hotelu skłoniło mnie do nagrania filmu. Ukraińcy nie są wdzięczni za pomoc. Okazało się tutaj, przyjechałam do hotelu i chciałam pokój odebrać, jakby tak, zameldować się. I przyszła pani, a tu były dwie panie, mówią Polacy, Ukraińcy i pani tamta powiedziała, która tu sprzątała, że Polacy, aha, i już nas, naskok był na mnie, na mnie, na Patrycję i y, był, był tutaj naskok na nas i co powiedziała? Co ona mówiła jeszcze? Że, y, że ona nie ma czasu w ogóle, że nie będzie rozmawiała, że nie ma czasu w ogóle. Było tak, że chyba łazienka jest osobno, tak? Za pokojem i niektóre są, no tak jak tutaj jest łazienka w pokoju. No i był problem, że było coś tam źle zabukowane, bo ta łazienka <laughs> miała być na zewnątrz, a tej łazienki po prostu nie ma. Jeden pokój, <laughs> no, no tak, jeden pokój jest bez prysznica i z tego się zrobiła awantura.
Bez prysznica.
Ja mówię, proszę pani, ja się chcę umyć. A ona mówi, no nie, ekonomiczny pokój, tak? Ale w, w informacji, no tak, w informacji było, że no jest tylko osobno.
Bez prysznica.
To znaczy dopiero doczytałam później, że osobno, bo tak naprawdę tutaj, gdzie jestem, to był jeden, jedyny hotel. To jest jeden, jedyny, a jeszcze jest jakiś drugi, ale to jest trzy kilometry od dworca, czyli to jest jakaś chyba inna miejscowość. I tak naprawdę przy dworcu i w ogóle w tym mieście jest tylko jeden hotel. Więc no, pani naskoczyła i mówi, że ona nie będzie rozmawiać. Tak, co ona mówiła? Że ona, ona powiedziała jeszcze, że ona nie...
Ona ma, ona nie ma, ona ma inne sprawy do załatwienia, a nie teraz z hotelem yy, zmieniać pokoje.
Tak. Tak. Tak, a pokój jest obok i nie, nie ma tu ani jednej żywej duszy oprócz nas. I pani tak...
Jeszcze z pretensjami, że my się oburzyliśmy.
Tak. Tak. I pani poszła, nie mam czasu i poszła. Już nie zdążyłam nic powiedzieć. Za piętnaście sekund napisałam przez Booking, że ja chcę zapłacić za ten pokój, bo już tej pani nie było. I to jest taka sytuacja, że trochę chamska sytuacja za naszą pomoc, bo teraz nie wiem, czy jak ta pani by pytała się, Polacy czy Ukraińcy, nie? A ta pani, co sprzątała, powiedziała Polacy. I nie wiem teraz, czy naskoczyła na nas bardziej, czy po, a na swoich naskoczyłaby mniej, czy y, że Polacy to naskoczyła mniej niż na swoich, tego nie wiem, ale naskoczyła na nas i Nie wiem, jaka miała być reakcja i jest, była bardzo nieprzyjemna reakcja. W momencie, kiedy ta pani powiedziała, nie mam czasu, nie mam czasu, ja muszę już iść, no chyba jesteśmy gośćmi i chyba powinna nas obsłużyć, ale nie mam czasu. To ja zaczęłam szukać na bookingu hotelu, ale niestety nie było nic, bo to jest jedyny hotel tutaj w okolicach, nie wiem, pięciu kilometrów, a to jest mała miejscowość i już poza miejscowością jest jakiś jeszcze jeden hotel, a później to już dopiero gdzieś już we Lwowie chyba, nie? Bo tutaj jestem na obrzeżach, niedaleko granic. No i tak się zakończyła sytuacja, później, później tam dzwoniłaś do tej pani, nie? Dzwoniliśmy i jakoś już później było milej, chociaż nie wiem, bo ty później <laughs> poszłaś z tą panią, a ja tu zostałam. Poza tym, no warunki, wiadomo, nie oczekujmy tutaj warunków jak w Miami. <laughs> Za dolarsy. Bardzo słabe warunki są. Nie, nie jestem pierwszy raz na Ukrainie, jestem za każdym razem, są kiepskie warunki, zawsze jakiś problem. Wcześniej okej, my na przykład nie pomagaliśmy tyle, to były, to nie mam się o co czepiać, ale teraz, kiedy oni u nas chcą wszystko w pierwszej kolejności, nawet Polacy mają dru- w drugiej kolejności do lekarza, wszyscy y, muszą dłużej czekać, a y, niestety ludzie z Ukrainy mają pierwszeństwo do wszystkiego, to my tutaj mamy bardzo źle, przekonałam się. Mało kto jeździ w czasie tego, co się teraz dzieje od dwóch lat, czyli w tym stanie, <laughs> jakim jest, złym tutaj w kraju, co się dzieje. Nikt prawie nie wyjeżdża albo nikt tego nie nagrywa i nikt nie wie, jak nas potraktują na przykład tutaj na miejscu. I ja się o tym przekonałam, więc no szoku doznałam. Poza tym na mieście było raczej miło, tak? W sklepie też zapraszali nas, a tak ogólnie gdzieś tam w barze, no też w barze trochę, znaczy tak niby miło, miło, ale jakoś tak poczułam nie do końca. Też nas wy-, wyprosili ze stolików, tak? Ale to było, że tam była jakaś rezerwacja. Mimo tego y, powinna ta pani podejść, powiedzieć, że będzie rezerwacja, nie wiem, za godzinę i proszę zmienić czy coś, a nie po prostu w czasie picia kawy proszę sobie iść. To też mi się to nie podobało, y, bo ja przyjeżdżałam na Ukrainę parę razy, dużo razy byłam i nie spotkałam się, żeby takie coś było, naprawdę było milej. No zobaczymy, co jeszcze. Idę jeszcze do sklepu. W hotelu bardzo nieciekawie i to jest właśnie podziękowanie za naszą pomoc. No jestem trochę w szoku, bo my wszystko jak najlepiej, a niestety dla nas, i co się pani dowiedziała od koleżanki sprzątającej i właścicielka, że jesteśmy Polakami i po-, i chyba powinna jednak z wdzięcznością przyjść i powiedzieć już, już, proszę, czy coś tak. Z wdzięcznością, bo my płacimy, my nic nie chcemy za darmo.
Tylko normalną obsługę, gdzie wszędzie jest normalna obsługa, a tym bardziej Polacy na Ukrainie. Teraz w tej sytuacji, co się dzieje, no niestety, bardzo mi przykro jest, ale musiałam to nagrać. Nieładnie się pani zachowała, no i tyle, no. No zdarza się, a poza tym w pociągu prawie sami Ukraińcy jechali, więc było, nie, naprawdę było w porządku, tak? Wszystko było okej, nie? Tam nikt się nikt nie czepiał, każdy tam uśmiechnięty do każdego, było naprawdę okej, nie ma się co czepiać. Ja naprawdę myślałam, że będzie super do tego, aż przyszłam do hotelu. Jest mi przykro, bo nie ma innego hotelu, już nawet szuk- szukałam na bookingu inny hotel, no niestety nic się nie pokazuje, brak. No nie chciałabym być całą noc na, na ulicy, czy gdzieś, nie wiem. Nie ma nawet jak wrócić, nie ma gdzie pojechać, więc muszę tutaj być, co jest bardzo nieprzyjemne z pani strony. Pani w ogóle dyskutowała, coś też taka była nieprzyjemna i w końcu poszła i na tym się skończyło. No ale już jest zapłacone, zostajemy tutaj, ale niesmak pozostaje niestety. I teraz pytanie, czy naprawdę ci wszyscy są wdzięczni, czy tylko no, niektórzy są niewdzięczni. Może ci, co nie pojechali do Polski po pomoc, to może są niewdzięczni, a ci, co pojechali, no nie wiem. Taka refleksja, bo strasznie się wkurzyłam i myślałam, że w kurtce siedziałam tutaj dwie godziny w pokoju i już nie wiedziałam, co mam robić. Nawet mi się nie chciało rozbierać z tego wszystkiego. No ale już dobra, zapłacony pokój, wszystko się wyjaśniło, mimo tego tak jak było, tak było, tak jak warunki są, nie są złe aż, tak, że jak mówię, nie narzekam. No ale hotele zawsze są gorsze standardy niż tam gdzieś w Europie. No. Nawet w Gruzji lepsze, nie? Tutaj nie ma pięciogwiazdkowych hoteli, cztero ani trzy, tylko trzeba jakiś tam jeden wziąć, jakiś taki prywatny powiedzmy, czy coś. To jest taki hotel, jeden, jedyny jakiś. No niestety nie ma tu wyboru. Gdyby był wybór, to od razu już bym poszła do innego hotelu, bo tak się swoich klientów nie załatwia chamstwem i tym bardziej, że jesteśmy Polakami. Ta pani się dowiedziała i tak zachowała się, więc przykro. No. Może przemyśli, jak jej powiem na koniec, że bardzo niemiło pani nas przyjęła, chamsko, za tą pomoc bardzo dziękujemy, za tą pomoc, co my daliśmy, bo każdy się, wiadomo, Polak zrzuca na to wszystko, to no, to takie potraktowanie. Bardzo przykro i ja jutro będę wyjeżdżać, to <laughs> powiem tej pani, że to jest bardzo przykre, jak traktują Polaków, powinni być wdzięczni.
No i to chyba na tyle. Lajki i te <laughs> subskrypcje, udostępnienia i tak dalej. I zauważyłam, że nie tylko tu w hotelu, ale no i w Warszawie na przykład, czy tam w Polsce, niestety Ukraińcy nie są wdzięczni. Dużo, dużo przypadków. Ale nie przytaczam już nowych szczegółów nie, w pociągu, na przykład jeszcze o jeden, jeden w pociągu, kiedy rozmawiałam po prostu z Polką i nagle wtrąca się Ukrainka. Pamiętasz tą sytuację? Nagle wtrąca się Ukrainka i na mnie krzyczy. Ja mówię, proszę pani, proszę do siebie jechać i tam się kłócić ze swoimi y, rodakami, tak? A nie ze mną. I y, po prostu wtrącają się, pozwalają sobie na, na więcej niż my Polacy, tak? Bo ja nie wtrącam się w rozmowy Polaków nawet, tylko powiedzmy tak, a oni się już wtrącają w nasze rozmowy. Tak jak ja bym pojechała na Ukrainę, jechała tramwajem czy pociągiem i bym y, rozmawiają Ukraińcy sobie na swoje tematy i nagle bym się wtrącała, powiedziała, że mi to nie pasuje, że ta pani mi nie pasuje, no bo to ona powiedziała do mnie, że jak mi nie pasuje, to mogę wysiąść, czy coś takiego z, tam z pociągu. To jest takie właśnie zachowanie. No to chyba na tyle. Jak coś jeszcze tam y, mi się trafi chamskiego, to dogram, ale mam nadzieję, że nie. I to będzie na tyle. Pa. Pa, do zobaczenia.